Jeszcze Wam pokażę wewnętrzną stronę i tutaj po obu stronach wygląda to tak. Dzień dobry Państwu. Dziś kolejne graty do Jeepka przyjechały. Zaraz Wam pokażę, co to jest. Tak już to wychodzi, że raz na jakiś czas trzeba wymienić zestaw hamulcowy. Z przodu w wojociku tarcze hamulcowe i klocki. Kupiłem w zestawie do systemu Akebono. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Zaraz Wam powiem, dlaczego wymieniam. No i patrzcie, tym razem zdecydowałem się na tarcze wentylowane oczywiście, natomiast nie nawiercane. Właśnie, i to jest słowo klucz. Moi drodzy, jak wiecie, układ hamulcowy zużywa się, jego części. Najpierw klocki, potem po jakimś czasie tarcze. I tak, jakiś czas temu ja kupowałem, co widzieliście pewnie na moim kanale, tarcze wentylowane i nawiercane firmy Mikoda i do tego klocki Quaro czy Quora, nigdy nie pamiętam, z takimi włóknami niby ceramicznymi. I ten układ działał przez jakiś czas zupełnie, zupełnie dobrze. Szczerze mówiąc, gdybym miał kupić ten zestaw po raz kolejny, to bym kupił. Natomiast zauważyłem, że w pewnym momencie, szczególnie kiedy tarcze były jeszcze zimne, nierozgrzane, samochód podczas hamowania zaczyna tak troszeczkę kangurkować. Znaczy wrażenie jest takie, jakbyście mieli krzywe tarcze i tak myślałem właśnie, że jest. No bo dotykasz lekko pedału hamulca i czujesz takie pulsowanie i skakanie tego samochodu, takie delikatne. Zajrzałem do tych tarcz i co się okazało? Okazało się, że tarcze nie są krzywe, są już troszeczkę cieńsze, są troszeczkę zużyte. Natomiast od wewnętrznej strony tarcza jest taka pomazana, ma jakieś czarne smugi, a wszystkie te, czy tam prawie, no może nie wszystkie, ale znaczna część otworów nawiercanych w tarczy jest po prostu pozatykana pyłem z klocków, jakimś syfem. I teraz tak, można się bawić, można ponawiercać znowu te otworki, wyczyścić tarcze, wyczyścić klocki, poskładać to wszystko, ale wiecie co? Nie mam za bardzo warunków, żeby to robić. W związku z tym po prostu zainwestowałem w takie nie za drogie tarcze, zwykłe, proste, wentylowane firmy Bosch w zestawie z klockami firmy Bosch do systemu Akebono, bo w moim Jeepie Grand Cherokee jest właśnie nie Teves, a Akebono, ten nowszy, bez tych, wiecie, takich drucików przy zaciskach. No i co? Mam nadzieję, że uda się to dzisiaj wymienić. Mam umówioną wizytę w serwisie i tym razem właśnie zdecydowałem się na tarcze nienawiercane, żeby nie było się co zatykać i zobaczymy, jak taki prosty zestaw sprawdzi się w tym samochodzie.
Jak możecie zobaczyć, zewnętrzna strona tarczy no nie wygląda dobrze. Widzicie? Także zdecydowanie to do wymiany jest. Słuchajcie, nie potrafię powiedzieć dokładnie, ile kilometrów przejechałem na tym zestawie dotychczasowym, na Mikodach i na Quaro. Było ok, ja myślę, że no rzeczywiście gdybym miał na to czas, to bym to wszystko jakoś wyszorował. Pewnie by to pojeździło dalej. No ale zobaczymy. Wymienimy tarcze, wymienimy klocki. Postaram się zapamiętać przebieg. No i będę Wam zdawał relację, jak taki zestaw się sprawdza i czy można go polecić.
Tarcze, klocki, przód. Pan ma swoje, tak.
Przód, tak? No dobrze.
No tylko wiadomo, trzeba to jakoś porównać, no nie? I oczywiście tam przy okazji.
No oczywiście.
Jeepek się robi, a ja sobie czekam na słońcu. Słuchajcie, ale sprawdziłem i okazuje się, że ja te tarcze robiłem w grudniu 2020 roku. Czyli troszkę pojeździłem.
Bo
Tak. <laughs> Kurczę, rzeczywiście.
jak idzie klocek, to on idzie, chodzi tak, nie?
Po rancie, jasne, jasne.
O tak chodzi, nie po tym, tylko on tutaj zawsze będzie rdza, nie?
Tak.
Ale poprzez to właśnie, o, te do połowy, to on wyszedł.
No wyżarz, tak. A cylinderki metalowe?
Cylinder, ślizgi stałe.
Stały?
Stałe.
Jednak, no dobra.
Z tej prawej strony stał mocno, z lewej strony stał, też stał, nie? Ale jeszcze można było go dźwignąć. Tego musiałem na hama wyrwać go na hama, żeby...
Wyrwać? No to tym bardziej to nie pomogło klockom.
Ja nie!
No dobra.
To wręcz wszystkie ślizgi, wszystkie tego elegancko tak chodzą, nie? O tak.
Tak.
Rączką chodzą wszystkie ślizgi, tłoczki pana oczyszczone, czyszczone.
Elegancko. A jaki tam smar? Jaki tam smar ma być na ślizgach?
Nie ma jako takiego smaru. Jest taki no zwykły smar do tłoczków, nie?
Zwykły, no bo, tak, bo niektórzy popełniają ten błąd i pakują miedziowy, co jest bzdurą.
Mamy Jaki?
Miedziowy. <laughs> Bo to się zaciera wszystko.
Nie, to nie. Miedziowy to jest po to, żeby coś do czegoś się nie... Miedź pan ma na tarczach, żeby można było, o, tutaj, nie?
No. No. O to chodzi.
Tu pan ma mieć, żeby się odczepił tego, koło od piasty, nie?
Tak, tak, tak. Odlepiło. Tak. Jasne. No dobra, ludzie, wygląda to tak, coś bez ostrości. Zaraz wam powiem, co tam trzeba było zrobić. Ale jest troszkę lepiej, nie?
Fajny mechanior się trafił, poza tym dobrze się poskładało, bo miałem trochę problem z odbiorem tych tarcz, bo kurier odesłał do nadawcy, także walczyłem z tym 3 dni, ale w końcu paczka dotarła. Znalazłem serwis sympatyczny, blisko mojego miejsca zamieszkania. Ku mojemu zaskoczeniu, słuchajcie, okazało się, że tego samego dnia można to zrobić, także jestem bardzo zadowolony. Kasa też w porządku, 270 zł plus drobny napiwek za wymianę tarcz. Okazało się, że no tamte były mocno skorodowane, co widzicie w tym filmie. Dwa klocki chyba zupełnie zjechane od tarczy właśnie, która zniszczyła ten klocek dodatkowo. No i prowadnice, ślizgi tak zwane też stały. Nie wiem, czy oba, czy tylko jeden, no ale trzeba to było zrobić, trzeba to było przesmarować i obecnie jest, mam nadzieję, git. O kurde, dziewczyna jedzie fajną furą, w sensie dostawczą. Tak wam pokażę. Wierzcie mi, jedzie za kółkiem, ładna. No, w każdym razie spoko robota zrobiona. Już czuję, że ten hamulec troszeczkę inaczej reaguje. Wiadomo, że klocki muszą się poukładać, to się musi dotrzeć. A za jakiś czas wezmę się za tył, za tylne tarczobębny, które zdecydowanie też domagają się ingerencji. Klocki są, ale tarcza do wymiany. Dobra, moi drodzy, także tak to wygląda z grubsza. I do następnego razu. Także była Mikoda, były klocki Quora czy Quaro, a teraz jest Bosch. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Narka.